Obojętność może być potężną bronią, ale także kruchą maską. Kiedy mężczyzna decyduje się kogoś ignorować, nie tylko coś komunikuje drugiej osobie, ale także ujawnia głębokie aspekty własnej psychiki. Carl Jung nauczał, że to, czego unikamy, mówi o nas tyle samo, co to, z czym się konfrontujemy. Dlaczego więc mężczyzna wybiera ignorowanie kogoś? I jaka jest jego prawdziwa słabość w tym działaniu? Przede wszystkim musimy zrozumieć, że ignorowanie to mechanizm obronny psychiki. Gdy mężczyzna ignoruje, często próbuje uniknąć czegoś, co go niepokoi w nim samym. Może to być strach, niepewność, zraniona duma lub desperacka próba utrzymania iluzji kontroli. Dla Junga cień, ta ukryta część naszej osobowości, zawiera wszystko, co w sobie odrzucamy lub negujemy. Akt ignorowania może być więc odbiciem nierozwiązanego wewnętrznego konfliktu. Wyobraźmy sobie mężczyznę, który ignoruje kobietę po konflikcie lub odrzuceniu. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że jest obojętny, ale na głębszym poziomie jego decyzja może wynikać z niezdolności do radzenia sobie z niewygodnymi emocjami. Zamiast stawić czoła sytuacji, chowa się za milczeniem, próbując uniknąć zarówno bólu, jak i podatności na zranienie. Prawdziwa słabość nie tkwi więc jedynie w samym ignorowaniu, lecz w tym, co ono symbolizuje. Ucieczce przed własną emocjonalną prawdą. Jung mówił, że to, czemu się opieramy, trwa nadal. Jeśli mężczyzna ignoruje, by stłumić uczucia, jedynie nadaje im większą siłę. Tłumiona złość, niewyrażone pragnienie czy ból zranionej dumy stają się jeszcze bardziej intensywne, gdy nie zostaną uznane. Narzucone milczenie często przeradza się w wyniszczający dialog wewnętrzny, w którym mężczyzna próbuje usprawiedliwiać swoje zachowanie, walcząc jednocześnie z emocjami, nad którymi nie ma kontroli. Ponadto ignorowanie może ujawniać głęboką niepewność. Mężczyźni pewni swojej tożsamości i emocji nie muszą uciekać się do obojętności jako formy obrony. Zamiast tego stawiają czoła emocjonalnym wyzwaniom bezpośrednio, rozwiązując konflikty z dojrzałością i szczerością. Ci jednak, którzy ignorują, często noszą w sobie głębokie rany emocjonalne, które sprawiają, że boją się konfrontacji. Słabość tkwi więc nie tylko w samym akcie ignorowania, lecz także w niezdolności do zmierzenia się z własną emocjonalną złożonością.
Istnieje jednak jeszcze jedna warstwa tego zjawiska – pragnienie kontroli. W wielu przypadkach mężczyzna, który ignoruje, świadomie lub nieświadomie próbuje manipulować sytuacją. Chce, by druga osoba odczuła jego nieobecność, by zaczęła się zastanawiać, by zaczęła zabiegać o jego uwagę. W tym miejscu słabość objawia się jako potrzeba pośredniej walidacji. Nie potrafi otwarcie wyrazić swoich uczuć ani bólu, więc używa milczenia jako subtelnej formy obecności, licząc na reakcję drugiej strony. Ta strategia rzadko jednak przynosi prawdziwe zadowolenie. Na dłuższą metę ten, kto ignoruje, często sam staje się więźniem własnej gry, niezdolnym do wyrwania się z cyklu unikania i jednoczesnego pragnienia bycia zauważonym. I właśnie tutaj tkwi prawdziwa słabość. Próbując ignorować drugą osobę, w rzeczywistości ignoruje samego siebie. Jeśli ignorowanie drugiej osoby oznacza często także ignorowanie samego siebie, to co tak naprawdę dzieje się w umyśle mężczyzny, który wybiera tę strategię? Jung twierdził, że to, z czym się nie konfrontujemy, ostatecznie kształtuje nasze przeznaczenie. Innymi słowy, unikanie uczuć czy ludzi nie sprawia, że problem znika. Jedynie przekształca się on w inną, często jeszcze bardziej destrukcyjną formę. Wyobraźmy sobie mężczyznę, który ignoruje kogoś, ponieważ nie chce zmierzyć się z własną wrażliwością. Może przekonywać samego siebie, że kontroluje sytuację, że jego milczenie to oznaka siły. Jednak w rzeczywistości ta odmowa konfrontacji nakłada na niego psychiczny ciężar. Jego umysł nadal pracuje w tle, analizuje sytuację, usprawiedliwia jego zachowanie, próbuje znaleźć logiczne uzasadnienie. Tłumiona złość może przerodzić się we frustrację wobec samego siebie. Ból odrzucenia może skamienieć w przesadną dumę, a wyparty pociąg może powrócić w postaci obsesji. Największą słabością mężczyzny, który ignoruje, nie jest więc jedynie emocjonalna ucieczka, ale fakt, że ta ucieczka ma swoją cenę. Milczenie nie rozwiązuje konfliktu wewnętrznego, jedynie go odsuwa i pogłębia. I tu pojawia się kolejna kluczowa koncepcja jungowska – projekcja. Kiedy ktoś nie potrafi zmierzyć się z własnymi słabościami, zaczyna przypisywać je innym. Mężczyzna, który ignoruje, może zacząć postrzegać drugą osobę jako winną, jako kogoś, kto nie zasługuje na jego uwagę, a nawet jako zagrożenie dla jego ego. To dlatego, że nie chce przyznać, iż prawdziwa walka toczy się w nim samym. Kolejną istotną kwestią jest wpływ takiego zachowania na relacje międzyludzkie.
Jung podkreślał, że rozwój psychiczny człowieka jest ściśle związany z relacjami. Ignorowanie kogoś prowadzi do cyklu odłączenia, zarówno od drugiej osoby, jak i od własnej zdolności do autentycznej komunikacji. Taki mężczyzna nie tylko dystansuje się od innych, ale także zamyka się na możliwość dojrzewania emocjonalnego, uczenia się z konfliktów i wzmacniania umiejętności radzenia sobie ze skomplikowanymi uczuciami. Paradoksalnie jednak, często ten, kto ignoruje, chce być zauważony. Jego milczenie nie jest prawdziwym zapomnieniem, lecz negatywną formą obecności. Chce, by jego brak był odczuwalny. To ujawnia wielką sprzeczność. Próbując się zdystansować, w rzeczywistości pragnie, by druga osoba zatęskniła. To niebezpieczna gra, która zamienia relacje w emocjonalną walkę o władzę. Co Jung zaproponowałby jako alternatywę dla tego wzorca? Drogę samopoznania. Zamiast unikać własnych emocji, prawdziwie silny mężczyzna stawia im czoła, uznaje swoje słabości i wyraża się w sposób szczery. Nie oznacza to działania impulsywnego czy nieprzemyślanego, lecz odwagę w konfrontacji z własnym wnętrzem. Kiedy mężczyzna rozwija tę zdolność, nie musi już używać milczenia jako tarczy. Może po prostu być sobą, bez lęku przed własną wrażliwością. I tu kryje się największa ironia. Prawdziwa siła nie leży w ignorowaniu, lecz w konfrontacji. Słabość mężczyzny, który ignoruje, to w istocie jego niezdolność do zmierzenia się z tym, co naprawdę go dotyka. Ukrywa się za ciszą, bo boi się spojrzeć w głąb siebie. Ale ignorowanie nigdy nie było równoznaczne z przezwyciężeniem, a to, czego nie przezwyciężamy, zawsze powraca w innej formie. Jeśli ignorowanie nie oznacza przezwyciężenia, to co dzieje się, gdy mężczyzna wciąż ucieka przed własnymi emocjami? Odpowiedź leży w samej psychice. Wszystko, czego unikamy, rośnie w nieświadomości i ujawnia się w nieoczekiwany sposób. Jung uczył, że to, co nie zostaje zintegrowane, staje się cieniem, a cień zawsze znajdzie sposób, by się przejawić, czy to poprzez powtarzające się schematy zachowań, emocjonalne wybuchy, czy nawet dolegliwości psychosomatyczne. Mężczyzna, który ignoruje kogoś, zwłaszcza w relacjach międzyludzkich, może wierzyć, że zamyka pewien rozdział, ale w rzeczywistości jedynie utrwala dysfunkcyjny wzorzec. Może odczuwać chwilową ulgę, dystansując się, lecz to złudne uczucie. W dłuższej perspektywie jego niezdolność do zmierzenia się z własnymi emocjami skazuje go na powtarzanie tych samych błędów w kolejnych relacjach. W końcu i tak stanie twarzą w twarz z tą samą sytuacją, czy to z inną osobą, czy w samotności, konfrontując się z pustką, jaką stworzyło jego milczenie. Co więcej, emocjonalna ucieczka ma swoje praktyczne konsekwencje.
Gdy mężczyzna decyduje się na ignorowanie, traci możliwość nauczenia się kluczowych umiejętności życiowych, wyrażania swoich emocji, konstruktywnego rozwiązywania konfliktów, budowania relacji opartych na autentyczności, a nie na manipulacji. Te braki nie pozostają niezauważone. Odbijają się nie tylko na jego związkach, ale także na karierze, przyjaźniach i ogólnym postrzeganiu świata. Kolejnym istotnym aspektem jest to, jak ta strategia osłabia jego własną tożsamość. Kiedy ktoś przyzwyczaja się do ignorowania jako mechanizmu obronnego, zaczyna oddalać się od swojej prawdziwej natury. Staje się zakładnikiem potrzeby uchodzenia za silnego, podczas gdy prawdziwa siła polega na umiejętności bycia wrażliwym bez lęku. Może zbudować wokół siebie fasadę obojętności, ale jak podkreślał Jung, persona nigdy nie jest całością człowieka, a życie wyłącznie poprzez nią prowadzi do egzystencji fragmentarycznej i niespełnionej. A co dzieje się z tym, kto został zignorowany? Często odczuwa ból, frustrację, a nawet zaczyna kwestionować swoją wartość. Jednak prawda jest taka, że milczenie drugiej osoby mówi więcej o niej samej niż o tym, kto został bez odpowiedzi. Brak komunikacji nie świadczy o braku znaczenia drugiej osoby, lecz o niedojrzałości emocjonalnej tego, kto ignoruje. Świadomość tego faktu może być wyzwalająca. Pytanie nie brzmi więc jedynie, jaka jest słabość mężczyzny, który ignoruje? Istotniejsze jest to, że tę słabość można przekształcić. Gdy mężczyzna przestaje uciekać, gdy staje naprzeciw swoich emocji i bierze odpowiedzialność za swoje uczucia, rozpoczyna głęboki proces wzrostu. Przestaje być więźniem własnego cienia i staje się człowiekiem bardziej kompletnym, autentycznym i zdolnym do budowania prawdziwych relacji. W końcu największa słabość mężczyzny, który ignoruje, nie tkwi w samej obojętności, lecz w lęku, jaki się za nią kryje. A dopóki nie spojrzy w głąb siebie, pozostanie tylko cieniem samego siebie. Jeśli prawdziwa słabość mężczyzny, który ignoruje, tkwi w lęku przed własnymi emocjami, to jak może on przekroczyć ten schemat? Jak przekształcić ucieczkę w rozwój? Odpowiedź według Junga leży w procesie indywiduacji, drodze do stawania się pełnym sobą, integracji odrzuconych aspektów psychiki i życia w autentyczny sposób. Pierwszym krokiem do przełamania tego cyklu jest uświadomienie sobie problemu. Dopóki mężczyzna wierzy, że ignorowanie jest oznaką siły lub że milczenie rozwiązuje jego wewnętrzne konflikty, pozostaje więźniem własnego cienia. Musi zdać sobie sprawę, że obojętność go nie chroni, jedynie oddala go od samego siebie. Gdy zrozumie, że jego skłonność do ignorowania wynika z wewnętrznej trudności, zacznie odzyskiwać nad nią kontrolę.
Następnie konieczne jest zaakceptowanie swojej wrażliwości. Społeczeństwo często uczy mężczyzn, że powinni być emocjonalnie niewzruszeni, że okazywanie uczuć to oznaka słabości. Jednak Jung pokazał, że jest dokładnie odwrotnie. Prawdziwa siła wynika z integracji całego siebie, łącznie z emocjami, bólem i niepewnością. Silny mężczyzna to nie ten, który tłumi swoje uczucia, lecz ten, który ma odwagę spojrzeć w głąb siebie i uznać swoje rany. W tym miejscu kluczowe staje się pojęcie dialogu z cieniem. Zamiast projektować swoje emocje na innych, obwiniać, ignorować czy próbować manipulować, mężczyzna powinien zwrócić się do swojego wnętrza i zadać sobie pytania: czego unikam? Dlaczego to uczucie tak bardzo mnie niepokoi? Co ono mówi o mnie samym? Ten proces wymaga samoświadomości i często wiąże się z dyskomfortem, ale jest jedyną drogą do przerwania błędnego koła. Od tego momentu może zacząć zastępować ucieczkę konstruktywną konfrontacją. Oznacza to rozwijanie umiejętności komunikacji emocjonalnej, wyrażanie tego, co czuje, bez używania milczenia jako broni oraz przede wszystkim zrozumienie, że konflikty nie są zagrożeniem, lecz okazją do rozwoju. Zdrowe relacje opierają się na autentyczności, a ta wymaga dialogu, a nie obojętności. Ostateczna przemiana następuje wtedy, gdy mężczyzna uświadamia sobie, że ignorując innych, w rzeczywistości ignorował część samego siebie. Gdy pozwala sobie czuć, wyrażać i integrować swoje emocje, staje się bardziej kompletną i dojrzałą jednostką. Słabość, która wcześniej popychała go do ucieczki, przekształca się w siłę. Siłę wynikającą z samoświadomości, prawdziwej więzi z innymi i zdolności do pełnego życia. W końcu ignorowanie nigdy nie było oznaką mocy. Prawdziwa siła tkwi w odwadze do konfrontacji, zarówno z tym, co dzieje się wokół nas, jak i z tym, co nosimy w sobie. Jeśli ten film dostarczył Ci wartościowych przemyśleń, nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć powiadomień, aby nie przegapić kolejnych inspirujących treści o ludzkiej psychice. I koniecznie daj znać w komentarzach, skąd oglądasz ten film. Chcę zobaczyć, jak daleko dociera ta wiadomość.